Hej.
Siemandero, z tej strony Mikser Demonologia, baby baby.
I Słoń.
Chcieliśmy was zaprosić na dwie imprezy w najbliższy weekend. W piątek.
Klub Eskulap, nasze miasto, czyli miasto Poznań. BASHESH, Unhuman Familia, K1X. Zaprasza na kurwa gruby koncert. Główna gwiazda wieczoru to Pezet. My gramy przed nim i pewnie wiele innych osób. Koni na przykład.
Kubiszew na przykład.
Na przykład.
Oprócz tego wuchta innych przejebanych rzeczy się będzie działa, tak więc musicie tam być. Piątek Poznań Eskulap, a w sobotę WSRH Szkoła Wyrzutków razem z Szelerim. Widzimy się w Olsztynie, klub Nowy Underground. No, tak więc wszystko wiecie. Kapitan Spalding, kurwa!